Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika 2013 bardzo solidnie radzi sobie w roli beniaminka Wojewódzkiej Ligi Młodzików. Zieloni po pierwszych kolejkach należą do czołówki tabeli, ale w ostatni weekend kwietnia czekało ich wyjątkowo wymagające zadanie. W derbach Chorzowa podejmowali liderujący stawce Ruch. Oba zespoły od początku tworzyły znakomite widowisko. Pierwszą groźną akcję przeprowadzili Zieloni. Szósta minuta spotkania. Ustawił sobie piłkę do strzału Sawa Borysenko, ale jego uderzenie okazało się odrobinę niecelne. Minutę później gospodarze znów przedostali się w okolice pola karnego rywala. Znów postraszył przeciwnika Borysenko. Tym razem ubiegł obrońcę rywala, ale znowu zabrakło precyzji. W 11 minucie rzut wolny z niezłej pozycji mieli przyjezdni. Teraz jednak w światło bramki nie trafił Tymoteusz Sarzyński. W 15 minucie niebiescy byli już na prowadzeniu. Indywidualny popis Sarzyńskiego, który wyłożył piłkę Filipowi Bystrzowskiemu, a ten otworzył rezultat gry. Było 0-1. Raptem minutę później kolejny raz groźnie zaatakowali przyjezdni. Znowu piłkę dostał Sarzyński, wyprzedził obrońcę Stadionu Śląskiego, po czym precyzyjnie i pewnie skierował futbolówkę do siatki. Kapitan Ruchu sprawił, że teraz niebiescy wygrywali już 2-0. Mocno dawał się we znaki gospodarzom zawodnik w niebieskiej koszulce z numerem 7 na plecach. Jeszcze raz Sarzyński i tylko nieznacznie piłka mija spojenie słupka z poprzeczką bramki Stadionu. Stadion nie rezygnował z walki o poprawę rezultatu i punkty w tym spotkaniu, ale konkretniejsi wciąż pozostawali niebiescy. No i znowu Sarzyński, teraz jednak znakomicie jego strzał obronił Oliwier Hilla. 27 minuta, z rzutu wolnego uderzył Igor Stawiński i to mogła być pierwsza bramka dla miejscowych. Kilka minut później Stadion miał rzut rożny, po którym głową z niezłej pozycji przestrzelił Oliwier Bębenek. Do przerwy było 0-2, sporo emocji było także po przerwie. Pierwsi na bramkę rywala uderzali goście, niecelnie po rzucie rożnym główkował Karol Klaużyński. 54 minuta to atak Stadionu Śląskiego, z tym strzałem autorstwa Stanisława Majewskiego nie miał jednak problemu golkiper Ruchu. Wracamy na drugą część boiska, tu świetnie spisał się Oliwier Hilla, któremu po chwili pomogła jeszcze poprzeczka, a później dobra interwencja Igora Stawińskiego. 62 minuta to potężne, niesygnalizowane uderzenie zielonych, z którym skutecznie poradził sobie bramkarz niebieskich. Stadion wciąż wierzył w odwrócenie losów tego meczu. Kolejna okazja, teraz odrobinę pomylił się Sewa Borysenko. 7 minut do końca tego spotkania. Zieloni zbierają piłkę na połowie rywala, a później z dystansu uderza Bębenek, bezbłędny wciąż golkiper Ruchu. 75 minuta, aktywny Bębenek teraz zabiera piłkę obrońcy niebieskich, Ale nie trafia w światło bramki. 77. minuta to rzut rożny dla Stadionu i niecelna główka autorstwa Stawińskiego. Doliczony czas gry, Zieloni wciąż w ataku, jeszcze raz piłkę ma Bębenek, jeszcze raz tego dnia uderza, ale znowu nie znajduje sposobu na dobrze dysponowanego bramkarza niebieskich. Kilka chwil później to goście mogli postawić kropkę nad i dobrze wyszedł ze swojej bramki bramkarz Stadionu, a próbował pokonać go Jan Plizga. Goście mieli jeszcze rzut rożny, po którym bliski zdobycia gola był Karol Klaużyński. Ten sam zawodnik huknął po chwili z dalszej odległości Oliwiera Hiller ratował słupek, a później skuteczna interwencja. Ostatecznie wynik nie uległ już zmianie. Z derbowego starcia zwycięsko wyszli niebiescy, którzy wygrali ze Stadionem Śląskim 2-0, ale po tym spotkaniu oba zespoły zasłużyły na duże brawa.
W trakcie meczu rozmawialiśmy tutaj ze sztabem szkoleniowym, że zasługujemy dzisiaj tą naszą postawą na to, żeby przynajmniej strzelić jednego gola w tym meczu, bo tych okazji do strzelenia bramki mieliśmy mnóstwo, mnóstwo strzałów, mnóstwo okazji takich, gdzie powinniśmy dołożyć nogę. No można powiedzieć, że bramka była dzisiaj zaczarowana. Bramkarz też bardzo dobrze dzisiaj wyglądał, w tych sytuacjach naprawdę pomagał przeciwnikom. No i kończymy mecz bez zwycięstwa. Nie można tego ukrywać, że te dwie pierwsze bramki to indywidualne akcje zawodnika z Chorzowa. Ale co mi się podobało, to nasza reakcja. Przegrywaliśmy szybko 2-0, ale widać było w chłopakach, że chcą więcej, chcą rywalizować, chcą walczyć o to, żeby odwrócić losy spotkania. I tak się działo do samego końca, za co naprawdę jestem zadowolony. Przed ligą to była pewna niewiadoma, nie wiedzieliśmy, jak ci przeciwnicy grają, jaki to jest tak naprawdę poziom od środka. Jesteśmy już po 5 spotkaniach, naprawdę nie mamy się czego wstydzić, mamy swój styl gry, potrafimy zdominować przeciwnika, potrafimy rywalizować na tym poziomie, więc ja jestem bardzo zadowolony, że występujemy na tym poziomie. A co będzie w przyszłości, zobaczymy.